Tu mamy jedną wgniotkę na samochodzie. Praktycznie jej nie widać na żywo, ale jest, więc nie chciałbym nic ukrywać. Samochód stoi teraz zimny, po nocy. Otworzymy maskę i uruchomimy silnik. Samochód pracuje w tym momencie na benzynie. Tu mamy włącznik od gazu, który po zagrzaniu silnika włączy nam instalację gazową. Jak widać, deska na żywo nie wygląda tak źle jak na zdjęciach. Plastiki zostały pomalowane, polakierowane w kolor nadwozia. Plamy widoczne na zdjęciach. Nie dojrzałem tego wcześniej. To były plamy od wody, które dostały się tutaj podczas mycia samochodu. Na żywo wygląda to bardzo dobrze. Fotele nie są zniszczone ani powycierane. Tapicerka jest wszędzie cała. Jak wspominałem na aukcji, jedne mankamenty to takie oto dziurki, które zrobił poprzedni właściciel, oraz jakieś delikatne rysy na desce. O, tutaj ją widać. I tu. Tak to wnętrze wygląda całkiem w porządku. Silnik pracuje równo. Ładnie wkręca się na obroty. Za kilka chwil przełączy nam się na gaz. Na gazie pracuje tak samo jak na benzynie. Drzwi nie są pordzewiałe. Progi tak samo nie są pordzewiałe. Jednym mankamentem tutaj mogą być jakieś nadkola. Coś tam już wychodzi. Ale to jak reklamowałem u lakiernika, to wyszło na to, że wychodzi z środka. No i nie będę tego więcej robił. Tak to lakier wygląda bardzo w porządku. Klapa miała tutaj Rdzę, ale zostało to naprawione. Jedno nadkole też było robione. Z przodu po przycierce był robiony przedni zderzak. Nie widać tego w ogóle. Była przy okazji malowana belka po zdjęciu zderzaka, bo już była pordzewiała. Jedna rdza, jaką tutaj znajduję, to na rancie drzwi. Powoli już coś wychodzi, ale to jest tylko rant, a nie całe drzwi. Taki urok Focusa. Tu też wszystko jest sprawne. Ładne, niepordzewiałe. Silnik już chyba przełączył się na gaz. Pracuję teraz na gazie. Silnik nie jest myty. Nigdy go nie myłem, nie zaglądam tu pod maskę. Równiusieńko, nic tu się nie trzęsie. W tym tygodniu była zmieniona przepustnica. Nie pracuję jeszcze na gazie. Temperatura powoli rośnie. Jeszcze 76 tysięcy przebiegu. Prawdziwego. Dzięki.